Dzisiaj zupa z pieczonych pomidorów. Super pyszna. Zaczynamy od dwóch gałązek selera naciowego, które kroimy. Następnie 3 średnie szalotki obieramy i kroimy. Patelnię rozgrzewamy, wrzucamy na nią 2 łyżki masła i rozpuszczamy. Wrzucamy pokrojone szalotki, doprawiamy solą i pieprzem. Mieszamy i smażymy przez 2 minuty. Dorzucamy pocięte gałązki selera, smażymy przez 3-4 minuty. Z 4 średnich pomidorów odrywamy szypułki, a pomidory przekrawamy na pół. Nasze pokrojone pomidory układamy na blaszce do pieczenia. Polewamy je oliwą i doprawiamy obficie solą. Pomidory pieczemy w piekarniku nagrzanym do 240 stopni. Grzanie góra-dół do widocznego przypieczenia. Wyciągamy upieczone pomidory i zabieramy się za 6 ząbków czosnku, które obieramy i drobno kroimy. Wyciągamy garnek, wrzucamy pieczone pomidory, dodajemy pokrojony czosnek i 2 gałązki świeżej bazylii. Dorzucamy usmażone szalotki z selerem i dolewamy 700 ml bulionu. Przepis oczywiście znajdziecie na kanale. Następnie wszystko gotujemy pod przykryciem na średniej mocy palnika przez 25 minut. Raz na jakiś czas odkrywamy, mieszamy, przykrywamy i gotujemy dalej. Ugotowaną zupę blendujemy na gładko. Przelewamy do miski i posypujemy startą mozzarellą. Jak mamy palnik, to opalamy palnikiem. A na koniec jeszcze bazylia. I właściwie gotowe, ale jeszcze bardzo ważne. Ten film powstał m.in. dzięki wsparciu patronów. Serdecznie dziękuję patronom i zapraszam do dołączenia do ich grona na Patronite. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam do subskrypcji kanału, pozostawienia łapki w górę i komentowania. Do zobaczenia.